Plewimy rzepę i dostajemy małego kotka. Później, gdy pomagałam plewić rzepę, dostałam więcej pieniędzy do mojej skarbonki. Rzepę plewią wszyscy, wszystkie dzieci w Bullerbyn. Właściwie Lasse, Bosse i ja powinniśmy plewić zagony należące do zagrody środkowej. Britta i Anna te, które należą do zagrody północnej, a Olle te, które należą do południowej. My jednak pomagaliśmy sobie na wszystkich zagonach. Płacono nam za każdy opielony rządek. 40 ore za długi i 20 ore za najkrótszy. Mieliśmy na sobie fartuchy z worków, żeby nas kolana nie bolały. Britta, Anna i ja miałyśmy chusteczki na głowach i wyglądałyśmy jak małe gosposie. Tak powiedziała mama. Zabraliśmy z sobą blaszany dzbanek pełen soku, w razie gdyby nam się zachciało pić. Zachciało nam się pić dosłownie zaraz, więc wzięliśmy długie źdźbła słomy, położyliśmy się dokoła dzbanka i piliśmy. Bardzo przyjemnie było pić sok przez słomki, więc piliśmy i pili, aż w pewnej chwili okazało się, że soku już nie ma. Wtedy Lasse wziął dzbanek i pobiegł do źródła tuż obok, na pastwisku, i przyniósł nam wody. Więc potem piliśmy wodę. Było to równie wesołe, lecz nie tak smaczne. W końcu Olle wyciągnął się jak długi na ziemi i powiedział: Słyszycie, jak we mnie bulgocze? Miał pełno wody w żołądku. Wszyscy po kolei podchodzili do niego i słuchali, jak przy każdym ruchu woda w nim bulgocze. Podczas pielenia grządek gawędziliśmy cały czas i powiadaliśmy sobie bajki. Lasse próbował straszyć nas historią o duchach, ale historie o duchach wcale nie są straszne, gdy świeci słońce. Wówczas Lasse zaproponował, żebyśmy urządzili konkurs, kto najlepiej umie kląć. Na to jednak nie zgodziły się Britta i Anna, a i ja także, bo pani w szkole mówiła, że tylko głupi ludzie klną. Lasse próbował klnąć po cichutku, sam dla siebie, ale widocznie mu nie szło, bo wkrótce przestał. Najweselej było plewić pierwszego dnia. Potem stało się to już trochę nudne, lecz mimo to musieliśmy plewić dalej, bo wszystkie zagony trzeba było oczyścić z chwastów. Pewnego dnia, zaledwie zabraliśmy się do roboty, Lasse powiedział do Ollego: Petruska saldo bum bum. A Olle odpowiedział: Kolifink, kolifink. A Bosse: Moisi dojsi filibom ararat.
Zapytałyśmy ich, co to ma znaczyć, a Lasse odpowiedział, że jest to specjalny język, który tylko chłopcy rozumieją. Dla dziewczynek jest za trudny. Ha, ha, śmiałyśmy się, sami tego nie rozumiecie. Oczywiście, że rozumiemy, zaprzeczył Lasse. To, co powiedziałem na początku, znaczy, dziś jest ładna pogoda. Na co Olle odpowiedział, aha, rzeczywiście. A potem Bosse dodał, co za szczęście, że dziewczynki tego nie rozumieją. Mówili potem w tym swoim języku przez dłuższy czas, aż wreszcie Britta powiedziała, że my też mamy swój specjalny język, który tylko dziewczynki rozumieją. I zaczęłyśmy mówić tym językiem. Całe przedpołudnie plewiliśmy, rozmawiając swymi specjalnymi językami. Co prawda nie widziałam między nimi jakiejś różnicy, lecz Lasse powiedział, że nasz język brzmi głupio. Język chłopców jest o wiele lepszy, gdyż jest zbliżony do rosyjskiego, twierdził Lasse. Kolifink, kolifink, powiedział znów Olle. Tylko tyle nauczyłyśmy się z języka chłopców, że wiedziałyśmy, iż oznacza to oczywiście, oczywiście. Od tego też czasu Britta, Anna i ja nigdy nie nazywamy Ollego inaczej jak Olle Kolifink. Pewnego popołudnia, właśnie gdy przerwaliśmy plewienie i usiedliśmy na stosie kamieni, by zjeść podwieczorek składający się z kanapki i kakao, niebo zrobiło się zupełnie ciemne i zaczęła się straszna burza. Grad padał tak gęsty, że utworzyły się prawdziwe zaspy, zupełnie jak w zimie. Zaczęliśmy czym prędzej uciekać. Byliśmy boso i okropnie marzły nam nogi. Biegnijmy do Christine, do zagajnika, krzyknął Lasse. Prawie zawsze robimy tak, jak Lasse chce, więc i teraz też tak zrobiliśmy. Christine mieszkała opodal w małym, czerwonym domku. Pobiegliśmy więc do niej. Na szczęście Christine była w domu. Christine jest bardzo stara i wygląda mniej więcej tak, jak przeważnie wyglądają babcie. I jest tak dobra. Często chodzę do niej. O, moi kochani najmilsi, zawołała, załamując ręce. A potem zaraz dodała. Ojej, jej, biedne dzieciaki. Rozpaliła duży ogień na kominku. Mogliśmy więc zdjąć nasze przemoczone ubrania i ogrzać nogi przy ogniu. Potem upiekła nam wafli w szczypcach. Szczypce te trzymała nad ogniem. Ugotowała nam też kawy w imbryku, który stał na trójnogu w samym środku ogniska. Christine ma 3 koty i jeden z nich miał właśnie kocięta.
Leżały w koszyku, miauczały i były takie śliczne. Było ich 4, a Christine powiedziała nam, że zmuszona jest oddać wszystkie, prócz jednego, gdyż inaczej miałaby dom pełen kotów. Przy czym dla niej samej nie starczyłoby w nim już miejsca. Och, czy nie moglibyśmy ich dostać? Zawołała Anna. Christine powiedziała, że możemy, oczywiście, lecz nie była pewna, co powiedzą nasze mamy, gdy wrócimy do domu z kociętami. Wszyscy ludzie lubią chyba kocięta, powiedziała Britta. Prosiliśmy więc i błagali, żeby przynajmniej wolno nam było wziąć je na próbę. Kociąt wystarczyło akurat, by jeden mógł być w zagrodzie północnej i jeden w środkowej i jeden w południowej. Kociątko dla nas wybrał Lasse. Było całe w centki, z białą plamką na czole. Britta i Anna dostały zupełnie białego kotka, a kot Ollego był cały czarny. Gdy nasze ubrania wyschły, poszliśmy z naszymi kociętami do domu. Cieszę się, że mamie kotków został choć jeden kotek. W przeciwnym razie nie miałaby zupełnie dzieci. Nazwaliśmy naszego kotka Mruczkiem. Britta i Anna nazwały swego Puszkiem, a Olle swego Malcolmem. Żadna z mamuś nie powiedziała nic, gdy przyszliśmy do domu z kociętami. Wolno nam więc było je mieć. Bawiłam się świetnie z Mruczkiem. Przywiązywałam kulkę z papieru do sznurka i biegałam z tym w kółko, a Mruczek biegał za mną i starał się schwytać papier. Lasse i Bosse bawili się z nim też, z początku, lecz wkrótce im się sprzykrzyło. To ja musiałam dbać o to, żeby Mruczek dostał jeść. Pił mleko ze spodeczka w kuchni. Nie pił tak, jak piją ludzie, ale wysuwał różowy języczek i wlizywał w siebie mleko. Przygotowałam mu koszyczek do spania. Zrobiłam mu w nim bardzo mięciutkie posłanie. Czasami puszczaliśmy Mruczka, Puszka i Malcolma na trawnik, żeby mogli się razem pobawić. Byli przecież rodzeństwem i z pewnością chcieli się ze sobą widywać. Zarobiłam 9 koron i 40 ore przy plewieniu rzepy i wszystkie pieniądze włożyłam do skarbonki, bo chcę zbierać na rower, na czerwony rower. Bawiłam się świetnie z Mruczkiem. Przywiązywałam kulkę z papieru do sznurka i biegałam z tym w kółko, a Mruczek biegał za mną i starał się schwytać papier.
Lasse i Bosse bawili się z nim też, z początku, lecz wkrótce im się sprzykrzyło. To ja musiałam dbać o to, żeby Mruczek dostał jeść. Pił mleko ze spodeczka w kuchni. Nie pił tak, jak piją ludzie, ale wysuwał różowy języczek i wlizywał w siebie mleko. Przygotowałam mu koszyczek do spania. Zrobiłam mu w nim bardzo mięciutkie posłanie. Czasami puszczaliśmy Mruczka, Puszka i Malcolma na trawnik, żeby mogli się razem pobawić. Byli przecież rodzeństwem i z pewnością chcieli się ze sobą widywać. Zarobiłam 9 koron i 40 ore przy plewieniu rzepy i wszystkie pieniądze włożyłam do skarbonki, bo chcę zbierać na rower, na czerwony rower.